Najnowsza aktualizacja z WOTem 2.0 drastycznie zmieniła 10. tiery. Chyba każdy słyszał już o buffie typa 5 Heavy, Obiekta 140 czy Koncepta 5, ale były też mniej oczywiste zmiany dla chociażby czeskiego TVP T5051, brytyjskiego Super Conquerora, amerykańskiego T57 Heavy czy radzieckiego ISA 4. I w tym odcinku zobaczymy, jak obecnie radzą sobie te wyjątkowe bestie. Zapraszam Was do oglądania. No to ruszamy do boju i na początek oglądacie czeskiego TVP-ka, pojazd, który na pewno fajnie zyskał, zaraz wytłumaczę jak dokładnie, ale wcześniej plan. Musimy tutaj, moi drodzy, przymierzyć na przejazd i mamy Leoparda dostał raz. I ogólnie przed jeszcze zmianami na Erlenbergu to jest moja taka klasyczna taktyka. Jadę mniej więcej medzikiem, jakimś lightem tutaj i staram się przymierzyć na przejazd. Często jedzie jakiś gościu i damy mu magazynek. Leopard akurat jest bardzo szybki, więc weszła tylko jedna pecha. Ale jakby jechało coś wolniejszego, jakiś ciężki, albo ktoś, kto po prostu, nie wiem, no zaspał, to można dać tutaj naprawdę mnóstwo strzałów na przejazd. No niestety weszła tylko jedna pecha, ale ogólnie tą taktykę polecam, bo czasami wychodzi bardzo fajnie. I teraz tak, jeśli chodzi o zmiany w TVP-ku, one są niby nieduże, ale są. I co my tutaj takiego mamy, moi drodzy? Co się stało, to mamy teraz więcej życia. Jest to dokładnie... O Boże, jak pancer na snajpie. <laughs> To jest bolesne, no ale cóż. Jak pancer, jak widać, ma taki niestandardowy plan. No bywa, bywa. O, oni mają jeszcze Leoparda na snajpie na bazie. Kurde, ale dziwnie grają, że wiecie, takie czołgi tak defensywnie ustawione, no ale trudno, dobra. Zmiany są dwie. Zwiększono nam liczbę HP o 50 i dostaliśmy jeszcze mocniejszy silnik o 120 kucy. Czyli całkiem, całkiem fajne zmiany, trzeba powiedzieć sobie. To nie jest mało. Także WG tutaj powiedziało, że po prostu trzeba działać, trzeba działać, bo pojazd no ma do walki teraz, musi zwalczać teraz już 11 tiery, tak? Wydaje mi się, że nie musiałby ten pojazd dostawać żadnych zmian, gdyby nie to, że dodano 11 tiery. Wydawał mi się być spoko, zbalansowany, grywalny, dobry, no ale po prostu WG pewnie uznało, że okej, mamy teraz nowe wyzwanie dla TVP-k, musi walczyć z jedenastkami, no to faktycznie niech coś tam dostanie. I dlatego pewnie tak postąpili. Co mogę jeszcze powiedzieć? No wydaje mi się, że pojazd oczywiście dalej nie jest idealny. Dalej ma kilka minusów, warto je przedstawić. Więc jakie są obecnie minusy moim zdaniem TVP-K? Pojazd ten cały czas może narzekać na penetrację, która jest dość marna i wynosi tylko 248 na podstawie, to jest mało. Na goldzie 310 to też nie jest zbyt dużo przy takim baczacie. Kolejny oczywiście minus pojazdu, co jest logiczne, to jest magazynek, więc jest miękki, jest mięciutki. No i jeszcze do tego można powiedzieć, że pojazd ma nie najprzyjemniejsze działo.
Tak jest, działo tego czołgu wcale nie jest jakieś bardzo przyjemne. Zdecydowanie powiedziałbym, że TVP ma swoje humorki i potrafi bardzo kalafiorzyć, także jeśli gramy tym czołgiem, warto postawić na poprawę celności obsługi działa, bo bez tego może być różnie. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o TVPK. Mogę wam powiedzieć, że ta bitwa już się powoli kończy, więc trzeba tutaj działać, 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 działamy, działamy, nabijamy jeszcze obrażenia. TVP ich lekko chyba teraz w szoku jak oberwał. Chyba w szoku, kolega, chyba w szoku. Leopard rywali walczy z Manticorą. Ja za 10 sekund mam pociski. Na początek może bym postrzelał w tego gościa, bo on szybciej padnie raczej. Nie wiem, czy jeszcze zdążę przeładować, ale byłoby cudownie. O, niestety nie udało mi się zrobić już tutaj obrażeń, ale może na tobie jeszcze nabiję. Gąska, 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 pyk. Mimo że bitwa fatalna, bo 4 minuty, 4200. Dlaczego? Dobry wynik? No wydaje mi się, że to jest dobry wynik jak na takiej jedną stronę starcie. Pomyliśmy dobrą taktykę, wydaje mi się, na start. Trochę skontrowaną przez jak pancera na snajpie. Come on, no tak nie powinien grać jak pancer, no ale każdy gra jak uważa. Teraz akurat po wocie 2-0 ja wychodzę z takim założeniem, że spodziewaj się wszystkiego. Powinieneś spodziewać wszystkiego w tym momencie w wocie. Ludzie grają szalone taktyki, 4,5 tysiąca. A to dlatego, że weszła jeszcze jedna pecha na ślepo w Leoparda i to daje nam drugi wynik w bitwie zaraz po Mausie. No na tej mapie Maus ma akurat większy potencjał, a będzie miał jeszcze większy, bo jak wiecie, ta mapa będzie lepsza dla heavyków. Najbardziej po zmianach na Erlenbergu stracą niszczyciele, te snajperskie niszczyciele. I podsumowując wątek TVPK, czołgowi daje takie 9 z minusem na 10, no ale przy uwzględnieniu, że Batchat to jest 10 na 10. Mimo że TVP dostał buffa, Batchat jest teraz bez zmian, to wciąż wolę Batchata, bo jak wiecie, on w zeszłych latach bardzo zyskał i wciąż wydaje mi się być lepszy, no bo może spotować, ma więcej penetracji, większy, mocniejszy magazynek. No TVP pod tym kątem jest słabszy, no ale oddaje te strzały, wiadomo, regularniej. Tak jednak, no dla mnie dalej jest jednak od Bata troszkę słabszy. Po prostu nie mam pytań. Najpierw nerfią, a potem buffują. I takim czołgiem jest właśnie Super Conqueror, brytyjski czołg ciężki, który, jak może pamiętacie, dostał swego czasu nerfa do liczby HP, wydłużyli mu także przeładowanie, a teraz WG poprawia go i daje mu mocniejszy silnik. Troszkę to dziwne dla mnie, że czołg ciężki traci żywotność, a dostaje lepszą dynamikę. I mówimy tutaj o wzroście mocy silnika o 170 koni, co jest wartością naprawdę spoko. No ale jednak uważam, że nie tak powinniśmy działać i raczej czołgi ciężkie powinny mieć dużo życia, ale jeździć wolniej, tak? Nie powinno udawać medów. Nie twierdzę, że koń to teraz medzik, ale po prostu rozumiecie. Uważam, że mądrzej byłoby przywrócić mu stare HP-ki, stary DPM, a mobilność pozostawić bez zmian. Sam nerf wydaje mi się, że jest odpowiedzią na to, że mamy w grze Canopenera, który i tak mimo tego buffa jest dalej lepszą opcją. I mamy także oczywiście w grze jedenastki, które stanowią dla konia nowe zagrożenie. Tutaj tego zagrożenia nie ma, na szczęście, ale no normalnie może oczywiście wystąpić. I co myślę o tej zmianie? Na pewno dla fanów Super Conquerora, dla fanów tego czołgu jest to spoko wiadomość ten buff, no ale czy to jest game changer, czy to jest zmiana, która sprawia, że nagle ten czołg powinien być na waszym celowniku? No tak, to nie. No nie uważam, że jest to teraz nagle super dycha, którą powinniście mieć. Bardziej po prostu cieszcie się, jak go macie. Można wyciągnąć, sprawdzić, ale czy <laughs> wolę Canopenera? No oczywiście, że dalej go wolę, bo jest twardszy i ma większą moc. Bo dwa działa, prawda? Tutaj troszkę mogę zablokować kolegę niechcący, na szczęście udało się zmieścić. Przeproszę go, bo wjechałem w niego. Powiem wam szczerze, że to dlatego, że pomyliłem przyciski na klawiaturze, <laughs> co jest wstydliwe. Ale coraz częściej mi się to zdarza, widzowie, czy to już starość? Chyba trochę tak, niestety. Zdarza mi się czasami kliknąć nie W, tylko na przykład D. <laughs> Jest, tragedia. No niestety, niestety, tak już bywa. To T62A naprawdę bardzo źle tutaj gra. W ogóle źle to jest wyciągnąć T62A. Od tego zacznijmy, że błędem już jest granie tym czołgiem, bo wygląda on po prostu fatalnie przy 140. Ale tutaj muszę powiedzieć, bo ostatnio miałem dyskusję z widzem na ten temat. Pytał się, dlaczego WG nie poprawia T62, a 140 już tak. No bo o to jakby chodziło, dzieląc czołgi na kolekcjonerskie i czołgi drzewkowe. Te kolekcjonerskie mają być takie, wiecie, odłożone, nikt się ma nimi nie przejmować specjalnie. Chodzi o to, żeby WG nie miało tyle roboty, bo im się nie chce. <laughs> Mają się skupiać na czołgach drzewkowych, a kolekcjonerskie, a wywalone, niech się z nimi nic nie dzieje, mają ważniejsze rzeczy do roboty. Nowe premki. <laughs> Akurat ich jest, no, planowanych, wiadomo, miliard. Także rozumiecie, po prostu chodzi o to, że WG celowo niektóre czołgi zrobiło kolekcjonerskimi, aby po prostu skupić się na czymś innym. Nie chciało im się balansować jeszcze więcej maszyn. Ale nie zmienia to faktu, że wypadałoby poprawić AMX-a 30B, wypadałoby poprawić T62, tylko po prostu raczej to się nie wydarzy, bo mają już podobno wystarczająco dużo roboty.
No dobra. Ja tutaj gadam o czołgach kolekcjonerskich, a może pogadajmy o Super Conquerorze, więc no muszę wam powiedzieć, że to broń Boże nie jest też tak, bo nie chcę takiego <laughs> wydźwięku tego filmu, że Super Conqueror to jest jakiś gówno, że to jest gruz, że to jest niegrywalne, nie da się tym nic zrobić. No tak, to nie jest, to jest przyjemny 10. tier. To jest 10. tier, który ma bardzo fajne działo pod kątem celności, opuszczania. To jest czołg, który potrafi sporo zatrzymać. To jest czołg, który teraz jeszcze fajnie jeździ. Tylko tu znów chodzi o jedną zasadniczą rzecz. Może być dobrze i może być bardzo dobrze. Rozumiecie? Czyli to nie jest tak, że ten czołg jest zły, tylko można mieć więcej i lepiej. Patrz, Can Opener, a pewnie wielu graczy też preferuje T110E5. Ja też należę do tego grona. Dlaczego preferuję T110E5, skoro ma ten gar? Bo jak ktoś jest dobry, to gar potrafi zasłonić i też E5 strzela częściej. Do tego E5 ma także, moi drodzy, 11 tier. Aha. I do tego, no, w sensie daje 11 tier jako możliwość dalszego rozwoju. I do tego jeszcze T110E5. To też jest ważne. 340 penki, prawda? 340, a tu masz jednak troszkę mniej i APCR. Ktoś powie, APCR lepsze. Tak i nie, to zależy. To już jest indywidualna sprawa. Każdy może inaczej to widzieć. On tu raczej stoi. Kurna, mogłem strzelić blinda. Zrąbałem. Przyznaję się. Nie bijcie, widzowie, nie bijcie. Mogłem puścić blinda. Wiedziałem, że tam jest, ale i tak z tego nie skorzystałem, bo jestem kasztanem. Tiki, tiki, taki i kasztanki. <laughs> Jezu, tragedia. Ej, czy ja nie przebiłem koncepta 5? Raz to chyba udałem w oponę i raz nie przebiłem koncepta 5. Boże święty. Przyjemne działo, mówił. O, fajnie nam tutaj ściemnia ten multi. No, do momentu <laughs> końcówki było przyjemnie, potem coś poszło nie tak. 6200 obrażeń, uważam, że to jest wciąż spoko wynik. 3 fragi. No i moja ocena tego czołgu. Jeśli odniesiemy tak Can Openera jako 10 na 10, bo to jest, wydaje mi się, bardzo spoko ocena, chyba większość się z was zgodzi, że Can Opener zasługuje na taką ocenę, to ten, jako że ma tylko jedno działo, gorszy pancerz, to powinien mieć jakieś takie 7, 8 na 10.
No może 8, no już nie bądźmy aż tak wredni, może 8 na 10. Także no na pewno gorzej. I na pewno też buff nie jest tutaj game changerem, ale cieszę się, że WG chociaż cokolwiek dało. Jeśli ktoś z Was bardzo lubi brytyjskie czołgi, to spoko, może też ten pograć, może go sobie ewentualnie wbić jako tam dodatkową dziesiątkę. Mam nadzieję, że prędzej czy później zobaczymy następcę Super Conquerora na 11 tierze, bo pamiętajcie, ja o tym wiele razy już mówiłem, dla WG priorytetem będzie dawanie jedenastek ciężkich i średnich. Lighty? Niekoniecznie. Tydeki w ograniczonym stopniu, bo są bardzo niebezpieczne i trudne do balansowania. Już są bardzo mocno na 10 tierze. Arty to <laughs> poczekają, poczekają. Także to był Super Conqueror i przejdziemy teraz do T57 Heavy. Brawo, po prostu brawo Wargaming, naprawdę. W końcu tutaj mogę was pochwalić za dobre balansowanie, prawidłowe balansowanie, bo mówimy teraz o T57 Heavy, który też występuje w wersji Stinger. I to jest, moi drodzy, czołguś, który dostał w końcu więcej pocisków. Jak ja o tym marzyłem, naprawdę przez bardzo długo był problem, bo te dwa czołgi, bo to jest to samo, tylko jeden jest za tryb natarcie, drugi jest w drzewku, ja gram wersją drzewkową. Te dwa czołgi bardzo miały duży problem z amunicją, to znaczy ona się kończyła. Chwila, moment i mogłeś być bez broni, przy dobrej bitwie była to norma. Teraz mamy 8 pocisków więcej i do tego jeszcze WG zwiększyło moc silnika T57 Heavy, mamy teraz 60 koni więcej, to może nie jest tyle co w Super Conquerorze, to może nie jest kosmos, ale znów spoko i na pewno nie można narzekać. Czołg nie potrzebuje w sumie niczego, aby tutaj <laughs> jeszcze mocniejszym nie być, bo już jest przecież i tak zarąbisty. Ja osobiście daję mu ocenę jak na magazynka 10 na 10. Po zmianach, wiadomo, no dalej 10 na 10. Co jest zarąbiste w T57 Heavy? Zarąbiste jest to, że mamy super DPM, dobre opuszczanie, ogromną moc, ogromną penetrację, dużo życia, dobrą dynamikę. No czołg to jest po prostu petarda. Uwielbiam tym grać, gra mi się tym bardzo dobrze, bardzo łatwo. Naprawdę bardzo polecam każdemu gościowi, który lubi magazynki T57 Heavy. Granie tym to jest czysta przyjemność, poezja. Brakowało tylko amunicji, żeby było jej więcej i teraz możesz mieć trochę więcej apeków, trochę goldów, a w przeszłości grało się prawie sam gold, bo najczęściej to właśnie jego brakowało. Także ja tutaj naprawdę muszę bardzo pochwalić Wargaming. Czasami jest tak, że muszę trochę ponarzekać, a tutaj kurka komplementy lecą. O tak. Niestety muszę też powiedzieć, że Stresuję się, bo <laughs> mamy teraz lekki problem bitewny. To znaczy, sytuacja jest taka, że rywale mają jak pancera. Ja nie wiem, co ja mam zrobić, bo nie chcę od niego wyrwać. Ja nie wiem, czy on ma pocisk, czy nie ma, nie mam pojęcia. Kranik otwiera ogień. Nie wiem, czy tam wjeżdżać, czy nie wjeżdżać. Jak pancer wystrzelił, kran chyba strzelił raz. Nie wiem, co on... Co ten kran... What? Dobra, widzowie, wiem co ja wiem, co powiecie. Multi, co ty nam pokazujesz? <laughs> Kran miał świetną pozycję i się obrócił. No tak. No. Ale wydaje mi się, że to dlatego, że dostawał w plecy. Tak mi się wydaje. Może nie wiedział, że ja już mam pociski? No nie wiem, ciężko mi powiedzieć, co on zrobił, co on myślał. On, zacznijmy od tego, że chyba nie myślał. <laughs> Chyba nie myślał po prostu. Tutaj dwa ładne strzały, arta się topi i po bitwie, no. Piękna bitwa w super szybkim wocie. No dobra, a więc wiecie, co się stało w T57 Heavy. Taka szybka bitwa też jest dobra, bo pokazuje, że ten czołg w takich szybkich bitwach nawet niecałe 4 minuty potrafi zrobić mega dużo. Ale też powiem jeszcze taką rzecz, że jeśli nim gracie, warto pamiętać, jeśli wam nie leży ten czołg, że on potrzebuje wyposażenia pod stabilizację. Bardzo mocno promowałbym tutaj stabilizator, można mieć system kontroli ognia. Warto inwestować tutaj w szczególnie działo, bo stabilizacja jest dość smutna, długo skupia, ale celność jest ok. Mówię, najważniejsza, penetracja jest bardzo dobra, DPM jest zarąbisty, opuszczanie 8 stopni. Bardzo lubię ten czołg, zarąbisty, bardzo polecam. Na pewno 1000 razy łatwiej tym się gra mi niż na przykład Rinoceronte, niż AMX-50B, choć jest też bardzo dobry, to jest po prostu dużo trudniejszy. I na pewno jest to też czołg lepszy od Krana. No, tyle warto było powiedzieć. Także T57 Heavy, poezja, jeszcze lepszy, 10 na 10. Nic tylko tym grać. Po prostu bardzo dobry. Tak pokrótce opisałbym radzieckiego ISA 4, czołg, który dostaje teraz popraweczki i co się tutaj, moi drodzy, stało? Po pierwsze, WG dało nam mocniejszy silnik o 100 koni, także jest to mile widziane. I do tego dostaliśmy jeszcze 10 pocisków więcej, co w dobrych bitwach na pewno się przyda, bo w przeszłości bywało tak, że brakowało tej amunicji i można teraz ją lepiej rozplanować, można też czuć się spokojniej, że o kurde, puszczę blinda i nie będzie tragedii. A w przyszłości z blindami naprawdę trzeba było bardzo uważać.
No i co? Ogólnie no to się cieszę. No wiadomo, że się cieszę, ale też muszę szczerze powiedzieć, że to może być za mało, żeby IS stał się jakiś bardzo, bardzo popularny. W ogóle zobaczcie proszę, że mamy niebieską artę. Rzadki i rzadki widok, ona musi strzelać po sojusznikach, cholera jasna. W ogóle co ona tam robi, <laughs> gdzie ona pojechała? Więc IS to jest maszynka, która na pewno jest dobra, na pewno można też powiedzieć, że pod wieloma względami jest lepsza od nagrody za misję, czyli Eboli. Osobiście wolę grać Isem niż Ebolą, to też tak na marginesie. No ale nie wiem, czy ten pojazd po tych zmianach stanie się jakiś bardzo, bardzo popularny, bardzo lubiany. Nagle będzie go nie wiadomo jak dużo. No po prostu jest dobry, tak? No ale problem jest taki, że nie ma 11 tieru z niego. I problem jest taki, że kilka rzeczy też dalej tutaj może nie domagać. Co dokładnie trochę mi się nie podoba w Isie. Punkt pierwszy to alfa. 440 to trochę mało. Nie mówię, że to jest tragedia, bo przecież jest wiele dziesiątek, co strzela po 400, ale 440 to trochę mało przy ISie 7, przy 277, chciałoby się te 490. Kolejny duży minus ISA 4 to jest, moi drodzy, jego DPM. Trochę za długo też ładuje. Przodowanie mogłoby być szybsze. Dalej na liście wymieniłbym jeszcze, moi drodzy, stabilizację, która też no nie jest najlepsza, to znaczy trzeba tu wozić stabilizator, bez niego jest dość ciężko w randomkach i opuszczanie nie jest najlepsze. I moi drodzy, tak samo celność 0,42 przy tym dziale jest skandaliczna, no to powinno być no 0,4, no już niech będzie, ale 0,42 to trochę też jest żart, skoro strzelamy za mało, nie mamy 130, tylko 122. Ja o tej 130 tak mówię, bo kiedyś mieliśmy tutaj 130. Tak, kiedy IS-4 był na 9. tierze, miał większe działo niż ma teraz. No żeby dycha miała gorsze działo od dziewiątki z przeszłości, no to trochę też nie halo, prawda? No ale no cóż, no przecież ja nie balansuję tych czołgów, ja wam tylko opowiadam historię, jak było, jak jest. Także IS, dobra dycha, daję jej takie 8 na 10, lepiej mi się nią gra niż super koniem, ale no uważam, że na pewno jeszcze WG mogłoby tutaj dalej pójść. Wydaje mi się, że mogliby dać trochę lepszą celność. No chociaż tą celność, już nawet nie ten DPM, ale chociaż tą celność, no to naprawdę mogliby dać kapkę lepszą, żeby gracz nie narzekał, że to nie wchodzi. Powiecie, multi i tak trafiłeś kilka strzałów. No bo oczywiście gram na super blisko, no to coś tam trafiam, ale też coś tam marnuję. Już też nie bądźmy tacy tutaj, że wszystko wchodzi. No też tych kalafiorów kilka w tej bitwie było, no nie gadajcie. Nie wszystko weszło, prawda?
Też staram się tak grać, żeby nie ponosić dużych strat, bo rozumiecie, to zawsze jest tak, że ty oczywiście możesz się wychylić bardzo mocno i mieć super bicie, ale zapłacisz za to. Chodzi o to, żeby oddawać strzały i nie stracić zaraz całego HP. Taka filozofia. Na razie realizuję ten plan dość dobrze, ale zobaczcie, że nawet teraz ja się tak troszkę czuję zmartwiony tą liczbą amunicji. Nie mam jej aż tak dużo. Ten strzał to jest tragedia. Jezu, co to było? Multi! Co żeś zrobił? To była tragedia. Przepraszam, nie bijcie mnie. Bardzo źle przymierzyłem poprzedni strzał. Jakby... <laughs> O Jezu. Czasami takie faile mi się zdarzają. Chyba każdy czasami coś tam, coś tam źle zrobi. No, przepraszam, chyba jak jesteście robotem, to nie, to może jako robot się nie mylicie. <laughs> Dobra. No to co teraz? Mamy wynik 6-5. Mam do wyboru puszczać strzały w gar ISA 4. <laughs> Świetna opcja. Mogę też podjechać i trochę się skłaniam do tej teraz taktyki, do tego zagrania. Leciutko martwi mnie lodówa, która była na snajpie. Mam nadzieję, że ona już troszkę jest zrezygnowana, nie będzie tutaj tak bardzo na mnie polować. A czy ja trafię w twój gar? Trafiłem. No bo on się mało rusza, ten Ichis. Ale nawet zobaczcie teraz, jak to wygląda z pociskami naprawdę. Nie da się z tym dyskutować. WG świetnie zrobiło, że zwiększyło liczbę amunicji, bo jest mało. Nawet teraz, mimo że jest 10 więcej. Ta arta co tutaj robi, to nie wiem, ale pozdrawiam. Pozdrawiam arciarza. Oczywiście dlatego, że gra jak pomidor. <laughs> Dlatego go pozdrawiam, tylko dlatego. Mamy pojedynek z IS-em 4. Czy ja ten pojedynek wygram? No, teoretycznie tak. W praktyce może być różnie, widzowie. Dlatego, że tutaj się sytuacja komplikuje. Dobra, no nie ma tragedii. Dałem radę w miarę. W miarę, w miarę. Życia mamy malutko, musimy uważać na E5, bo mam mnie na strzał. Hori mi chyba nie zagrozi. Chyba nie. Epiona. Czy ona jest... 0,42 celność. Ja tylko... Ona jest na awku. Ona jest na awku. O Jezu, szkoda trochę, bo to mi zabiera damage, no ale trudno. 5,5 tysiąca, 5 fragów. Spoko wyszło, ale odbitych wcale nie tak dużo. No wiadomo, na tych tierach ludzie z golda walą. O czym my gadamy? Też na blisko to już come on. Także Dobry czołg. 8 na 10, może nawet 8 z plusem na 10, można zaszaleć. Ale czy to jest topowy 10 tier? O, no aż tak to bym chyba nie odpłynął. Polecam, jak lubicie czołgi ciężkie, żywotne, dość dynamiczne, bo ten czołg trzeba pamiętać, no on wyciąga 43 na godzinę bez turbo. Jak wsadzicie wszystkie dodatki do ISA, to jedzie 50 na godzinę, ma sporo życia. Działo jest ok, ale no nie jest najlepsze. Okej czołg, no naprawdę okej czołg. Wydaje mi się lepszy od Eboli na randomy, na randomy. Więc można grać, można go wbijać. Także podsumowując, z tych czterech maszyn, które pokazałem w tym odcinku, zdecydowanie najbardziej polecam T-57 Heavy, tego amerykańskiego magazynka, bo to jest po prostu kosmos. Na drugim miejscu chyba ex aequo TVP IS 4 i najmniej, no to polecam Super Conquerora, bo choć dostał buffa, to na pewno wciąż dużo lepszy jest Can Opener. Przynajmniej, no ja tak po prostu uważam i cóż. Napiszcie, jak wy to widzicie, czy się ze mną zgadzacie, czy raczej niekoniecznie. I na koniec jeszcze zapraszam was dzisiaj od godziny 18 na specjalne dropy na Lansena C. Na pewno warto będzie po nie wpaść. Także słyszymy się na Twitchu i do zobaczenia. Trzymajcie się. Siemanko!